W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy między innymi: Zełenski wciąż ma nadzieję, czy U S A wyślą Tomahawki, Putin postawił warunek, realna szansa, czy znów gra na czas, Europa kontra Rosja, kolejne sankcje gotowe. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. We wczorajszym odcinku przytaczaliśmy wypowiedź prezydenta Zełenskiego, który mówił, że temat broni dalekiego zasięgu od Stanów Zjednoczonych na razie jest zawieszony. Jednak z racji tego, iż mogłoby to mocno eskalować sytuację za naszą wschodnią granicą, to ukraiński prezydent nadal jest pytany o tę kwestię. Nie inaczej było podczas wywiadu dla N B C News, gdzie Zełenski przekazał, co uzgodnił z prezydentem Trumpem.
Did President Trump give you any assurances that the United States will give Ukraine Tomahawk missiles?
Czy prezydent Trump dał ci jakieś zapewnienie, że Stany Zjednoczone przekażą Ukrainie pociski Tomahawk?
Uh, first of all, yeah, we need Tomahawks, and uh, when we speak about long range, people have to just understand we use thousands of long-range drones, Ukrainian production, on military goals.
Potrzebujemy tych pocisków. Ale kiedy mówimy o dalekim zasięgu, ludzie muszą zrozumieć, że używamy też tysięcy dronów dalekiego zasięgu naszej domowej produkcji. Rosja używa jednak dronów nie tylko produkcji irańskiej.
But uh, Russia uses not only drones of Iranian production, they use and also their production, to be honest, they have their, their drones, but also they use missiles of Russian productions and missiles long range of North Korea production.
Używają także dronów innych produkcji. Bądźmy szczerzy, mają swoje drony. Używają także rakiet produkcji rosyjskiej oraz pocisków dalekiego zasięgu produkcji Korei Północnej. Bardzo trudno jest działać wyłącznie przy użyciu ukraińskich dronów.
It's very difficult to just to operate with only with Ukrainian drones.
Potrzebujemy więc pocisków dalekiego zasięgu typu Tomahawk i podobnych.
We need long range Tomahawks and similar.
Stany Zjednoczone mają podobne rzeczy, które potrzebowaliśmy.
United States has similar things. We need it for mixed, uh, uh, mixed using, mixed using, like Russia's, like Russia using.
Musimy jednak wszystko mieszać, tak jak to robi Rosja. To zrozumiałe, jak to działa, więc nasze zespoły nad tym pracują.
It's understandable how it works. So our teams work on it, I said, and I'm honest, it's good that President Trump didn't say no, but for today, didn't say.
Rozmawialiśmy na ten temat, ale jak na razie prezydent Trump nie powiedział nie, ale także nie powiedział tak. Dalej prezydent Zełenski przyznał jednak, że sprawa przekazania Tomahawków dla Ukrainy jest bardzo delikatna, ale i mimo to liczy na kontynuację rozmów na ten temat w przyszłości.
Yeah, yeah, I mean, this is a sensitive question, and uh, messages from President that uh, it's not enough for American interests, the number of uh, you have.
To bardzo delikatna kwestia, ponieważ prezydent Trump mówi, że nie mają wystarczająco dużych zasobów.
Yes, I can't share these details.
Nie mogę jednak ujawnić liczby, którą macie.
I'm sorry, this is your internal questions, but, uh, but I count on uh, continuation of this um, dialogue.
Jednak liczę na kontynuację rozmów w tej sprawie. Ukraiński przywódca odpowiedział też na pytanie, czy Donald Trump zmienił swoje podejście w sprawie Tomahawków pod wpływem rozmowy z Putinem, czy też nie.
In the beginning of the week, President Trump seemed open to giving Ukraine Tomahawk missiles.
Na początku tygodnia prezydent Trump wydawał się otwarty do przekazania Ukrainie rakiet Tomahawk.
Then after speaking to President Putin, he changed his tone.
Następnie po rozmowie z prezydentem Putinem zmienił zdanie. Czy uważasz, że prezydent Trump zmienił swoje stanowisko w sprawie pocisków Tomahawk właśnie po rozmowie z prezydentem Putinem?
Do you think President Trump changed his tone about Tomahawk missiles after speaking with President Putin?
I I don't, I don't know really, because we didn't meet before uh, this phone call.
Nie wiem, ponieważ nie spotkaliśmy się przed tą rozmową.
But for today, again, that he didn't say no.
Ale dzisiaj znów dobrze się stało, ponieważ nie odmówił.
Yes, but I think that it's, you know,
Ale myślę, że doskonale wiesz, o czym on mówi.
what he, what he understands, maybe understood after phone call. I don't know. I was not during phone call.
Nie rozmawiałem z nim przez telefon, ale wiedziałem o tym, że Tomahawki to bardzo delikatna kwestia dla Rosjan.
So, but I knew about the Tomahawks. Uh, uh, it's very sensitive for Russians.
Rosjanie obawiają się, że Stany Zjednoczone uratują Ukrainę.
They afraid that United States can deliver Ukraine.
Myślę, że Putin obawia się, że Stany Zjednoczone dadzą nam pociski Tomahawk.
I think that Putin afraid that United States will deliver us Tomahawks. And I think that he really afraid that we will use.
I myślę, że jest to naprawdę zwrot, którego będziemy używać.
He knows what military goals.
A on o tym wie. Znamy cele wojskowe, gdzie się znajdują.
We know where they are, where the military goals of Russia, and he afraid that we can use it.
W całej Rosji. I on się boi.
And that's why, that's why we are where we are.
Chcemy jednak wykorzystać tylko na cele wojskowe. Jednak Donald Trump zdaje się nieco zmieniać swoją narrację, ponieważ na pytanie, czy Putin byłby skłonny zakończyć wojnę, odpowiedział, że z pewnością będzie musiał zabrać Ukrainie nieco terytoriów.
Did you get any sense from Putin that he
Czy odniósł też wrażenie, że Putin byłby skłonny lub otwarty na pomysł, aby zakończyć tę wojnę bez odebrania Ukrainie znaczącej części jej terytorium?
open to the idea of without taking property from, from uh, Ukraine?
Well, he's gonna take something. I mean, they fought and he, uh, has a lot of property.
Pewnie coś weźmie. Walczyli, a ma dużo majątku.
I mean, yeah, he's won certain property.
Chodzi mi o to, że jeśli powiesz, że zdobył pewną własność, to jest to pewnym problemem.
You say he's won certain property. We're the only nation that goes in and wins a war and then leaves.
Jesteśmy jedynym narodem, który wygrywa wojnę, a potem się wycofuje.
Like we under President Bush in the Middle East, we go in, we blast the hell out of everybody, destroy the place, Remember, I used to say, keep the oil.
Tak jak zrobiliśmy to za prezydentury Busha na Bliskim Wschodzie. Wchodzimy, rozwalamy wszystkich na kawałki, zniszczymy to miejsce, a potem odchodzimy. Co więcej, Trump w niezbyt optymistyczny dla Ukrainy sposób odpowiedział też na pytanie, czy Ameryka wyśle broń dalekiego zasięgu.
You know, we can't give all of our weapons to Ukraine.
Nie możemy po prostu oddać całej broni Ukrainie.
We just can't do that.
Po prostu nie możemy tego zrobić.
And I've been to President Zelensky Ukraine, but we can't, we can't give, you know, we're, we're going to be short.
Byłem bardzo dobry dla prezydenta Zełenskiego i Ukrainy, ale nie możemy tego zrobić. Jeśli będziemy mieli za mało, to nie chcę tego robić.
I don't want to do that.
Nie mogę narażać Stanów Zjednoczonych.
I don't want to jeopardize the United States.
Did you get any
Tymczasem amerykański dziennik Washington Post poinformował, że Władimir Putin podczas rozmowy z Donaldem Trumpem postawił twardy warunek zakończenia wojny na Ukrainie. Władimir Putin podczas czwartkowej rozmowy z prezydentem U S A Donaldem Trumpem zażądał, by Ukraina przekazała Rosji pełną kontrolę nad obwodem donieckim. Miałby być to warunek zakończenia trwającej wojny. W zamian za Donieck Rosja miałaby oddać część regionów zaporoskiego i chersońskiego, które wcześniej zajęła, donosi Washington Post. Dalej czytamy, że według źródeł zbliżonych do rozmów obecna propozycja Putina jest nieco mniej radykalna niż wcześniejsze żądania przedstawione podczas szczytu na Alasce w sierpniu, co część urzędników Białego Domu uznaje za krok naprzód. Jednak przedstawiciele Ukrainy, jak łatwo się domyślić, nie podzielają tego optymizmu, ponieważ, jak wiadomo, Donieck jest kluczowym punktem obrony Ukrainy przed dalszą rosyjską ofensywą na zachód, co może świadczyć o planach przyszłych ataków na naszych wschodnich sąsiadów. Co więcej, z doniesień medialnych wynika, że specjalny wysłannik Donalda Trumpa Steve Witkoff podczas piątkowego spotkania miał wywierać presję na przedstawicieli Ukrainy, by zgodzili się na przekazanie Doniecka pod kontrolę Rosji, a argumentował to tym, że większość mieszkańców tego regionu ma posługiwać się językiem rosyjskim. Ponadto Financial Times informuje, że Donald Trump wezwał Wołodymyra Zełenskiego do zaakceptowania warunków Rosji dotyczących zakończenia wojny podczas burzliwego spotkania w Białym Domu, ostrzegając, że Władimir Putin powiedział, że zniszczy Ukrainę, jeśli ta nie wyrazi zgody. Spotkanie prezydentów Stanów Zjednoczonych i Ukrainy wielokrotnie przeradzało się w krzykliwą wymianę zdań, podczas której Trump przez cały czas przeklinał, donosi agencja. Dalej czytamy, że prezydent Stanów Zjednoczonych odrzucił mapy linii frontu na Ukrainie i nalegał, aby Zełenski oddał Putinowi cały region Donbasu oraz wielokrotnie powtarzał argumenty, które rosyjski przywódca przedstawił podczas rozmowy telefonicznej dzień wcześniej. Napięte spotkanie przypominało podobnie burzliwe spotkanie w Białym Domu w lutym, podczas którego Trump i wiceprezydent J D Vance ostro skrytykowali Zełenskiego za to, co określili jako brak wdzięczności wobec U S A, informuje Financial Times. Co więcej, według europejskiego urzędnika posiadającego wiedzę na temat spotkania, Trump powiedział Zełenskiemu, że Putin poinformował go, iż konflikt jest specjalną operacją, a nie wojną, dodając, że ukraiński przywódca musi zawrzeć porozumienie lub czeka go zniszczenie. Trump powiedział również, że gospodarka Rosji ma się świetnie, co stanowi ostry kontrast w stosunku do jego ostatnich publicznych wypowiedzi, w których wzywał Putina do negocjacji, ponieważ gospodarka Rosji upadnie, donosi agencja, powołując się na słowa urzędnika. Z kolei prezydent Finlandii kolejny raz stwierdził, że Rosja rozumie tylko argument siły i nie można przy niej okazywać słabości.
It's difficult to second guess uh, Putin, but you have to remember that he's testing us in the cyberspace, so cyber attacks.
Trudno jest przewidzieć działania Putina, ale należy pamiętać, że przeprowadza on testy w cyberprzestrzeni, robi cyberataki.
He's testing us with sabotage, undersea or elsewhere.
On nas testuje, sabotując pod wodą lub gdzie indziej. Testuje nas za pomocą dronów.
He's been testing us with drones. He's been testing us with violation of airspace.
Narusza naszą przestrzeń powietrzną. Może nas sprawdzić, wykorzystując infrastrukturę krytyczną.
He might test us with critical infrastructure. And the key here, of course, is always to make sure that you attribute it correctly.
Najważniejsze jest, aby zawsze upewnić się, że przypisujesz to poprawnie. Musimy więc po prostu nauczyć się żyć w tej niepewnej epoce i zachować spokój w obliczu tego.
So we just have to learn how to live with this age of uncertainty and stay calm in the face of it, not to overreact, but be firm enough, because the only thing that Russia understands is, is power.
Nie należy reagować zbyt emocjonalnie, ale należy być wystarczająco stanowczym, ponieważ jedyną rzeczą, którą Rosja rozumie, jest siła.
If you show any weakness or softness, then I think you're in trouble.
Jeśli okażesz słabość, to przegrasz.
So far, so good.
Inaczej twierdzi jednak premier Słowacji, który zaznaczył, że Rosji nie da się rzucić na kolana.
Ukrajina bola pripravená túto mierovú dohodu podpísať.
Ukraina była gotowa do podpisania porozumienia.
Začali však chodiť ľudia, ako pán Johnson, ktorý v tom čase už bol poslancom britského parlamentu, nebol premiér.
Jednak zaczęli przychodzić tacy ludzie jak pan Johnson, który w tym czasie był już posłem, a nie premierem brytyjskiego parlamentu. A jednak bardzo aktywnie zabierał głos.
A títo ľudia veľmi aktívne prehovárali nielen Západných lídrov, ale predovšetkým prehovárali ukrajinskú vládu, aby v žiadnom prípade nepodpísala mierovú dohodu, aby sa naďalej pokračovalo vo vojne.
Przekonywali rząd ukraiński, aby w żadnym wypadku nie podpisywał porozumienia pokojowego, aby nadal kontynuować wojnę, ponieważ strategia zakładała, że dzięki tej wojnie pojawi się szansa rzucić Federację Rosyjską na kolana.
Pretože bola stratégia, že cez túto vojnu bude šanca dostať Ruskú federáciu na kolená.
Ale kto zna Rosjan, ten wie, że kiedy są na kolanach, to tylko dlatego, ponieważ wiążą sznurowadło w bucie.
Ale kto pozná Rusko, vie, keď sú na kolenách, tak len preto, lebo si zaväzujú šnúrku na topánke.
Tak więc ta strategia nie wypaliła.
Takže táto stratégia nevyšla.
Nadal żywy jest też temat zamrożonych rosyjskich aktywów, a teraz dyrektor Europejskiego Departamentu Międzynarodowego Funduszu Walutowego wezwał państwa do zapewnienia solidnych podstaw prawnych i zachowania ostrożności w związku z daleko idącymi konsekwencjami dla międzynarodowego systemu walutowego.
We don't have a particular uh, view on uh, the, the financing modalities.
Nie mamy konkretnego zdania na temat warunków finansowania. Jeśli chodzi o wykorzystanie zamrożonych rosyjskich aktywów, to zalecamy, aby kraje, które rozważają podjęcie takich działań, poszukały solidnych podstaw prawnych.
What we recommend uh, when it comes to uh, the utilization uh, of uh, uh, frozen Russian assets, that uh, uh, countries consider doing this.
Należy również uważać na wszelkie konsekwencje dla międzynarodowego systemu walutowego. Alfred Kammer wygłosił też dramatyczny apel, twierdząc, że bez ogromnego wsparcia globalnych darczyńców przyszłość finansowa Ukrainy wisi na włosku.
The uh, first uh, update on uh, you on the program.
Przedstawię aktualne informacje dotyczące tego programu.
Uh, the Ukrainian authorities requested a new uh, program to the, the I M F uh, recently, and uh, we have started uh, discussions uh, both uh, with the uh, Ukraine authorities on the macro framework uh, of such a program, and uh, also uh, what kind of measures on the structural transformation side uh, would be useful, which is, uh, would be useful to support under such an I M F program.
Władze Ukrainy zwróciły się ostatnio do M F W z prośbą o nowy program. Rozpoczęliśmy więc rozmowy z władzami Ukrainy w ramach makroekonomicznych programów, a także na temat tego, jakie środki byłyby przydatne, aby wprowadzić zmiany strukturalne, które byłyby przydatne, aby wspierać M F W. To jedna z części naszych dyskusji, a dyskusje te postępują i w tym tygodniu również osiągnęliśmy postępy.
Uh, that is one part of the discussions we are having, and uh, these discussions are progressing, and they have progressed uh, also during this, this week.
Będzie to jednak proces, który zajmie trochę czasu, a to dopiero początek tego procesu.
But this will be a process uh, which uh, will take some time, and this has just been the beginning of that process.
Drugą częścią programu jest oczywiście konieczność zapewnienia, że finansowanie jest pewne.
A second part uh, of uh, the I M F program, uh, of course, is uh, we need to ensure that the financing uh, is in place.
Jak wiadomo, finansowanie opiera się na darczyńcach, a wymagania są duże.
And as you know, the financing relies uh, uh, on uh, donors, and financing requirements uh, are large.
Ukraina rozpoczęła więc rozmowy z darczyńcami w celu wypełnienia luki finansowej. I my również braliśmy udział w tych rozmowach, aby nakreślić, jak możemy je wypełnić.
So Ukraine has started these discussions uh, with donors uh, to close financing gap, and we have been involved in these discussions as well to outline what these financing gaps uh, uh, could be.
Te dyskusje nadal trwają i mogą zająć jeszcze trochę czasu. Z kolei Austria ogłosiła, że zgodzi się na najnowszy pakiet sankcji Unii Europejskiej wobec Rosji, zmieniając swoje wcześniejsze stanowisko i usuwając kluczową przeszkodę przed głosowaniem. Austria domagała się, aby Unia Europejska odblokowała część rosyjskich aktywów w celu zrekompensowania austriackiemu Raiffeisen Bank kar nałożonych przez Rosję, donosi agencja Reuters, jednak dalej dowiadujemy się, że unijne rządy nie zgodziły się na taki ruch. Austria popiera dalsze wywieranie presji na Rosję i w poniedziałek zatwierdzi dziewiętnasty pakiet sankcji, poinformowało po wszystkim Ministerstwo Spraw Zagranicznych tego kraju w oświadczeniu. Tymczasem Rosja oskarżyła Zachód o doprowadzenie do nowego etapu kryzysu nuklearnego.
Стоит ответить, отметить.
Warto zauważyć, że pojutrze wygaśnie umowa jądrowa.
Это то, что послезавтра прекращает свое действие ядерная сделка, срок истечет, и прекратит действие резолюция Совета Безопасности ООН двадцать два тридцать один, которая эту сделку ядерную одобрила десять лет назад.
Zakończą się działania rezolucji Rady Bezpieczeństwa O N Z, która tę transakcję jądrową zatwierdziła dziesięć lat temu. Kwestie dotyczące nierozprzestrzeniania broni jądrowej zostaną usunięte z porządku obrad dnia Rady Bezpieczeństwa.
Вопросы нераспространения, я так понимаю, уйдет с повестки дня Совета Безопасности, иранский аспект нераспространения.
Aspekt irański nierozprzestrzeniania broni jądrowej jest ważny.
Ну и здесь тоже в Вене по каждой сессии Совета правления два пункта по Ирану присутствуют.
Tutaj również w Wiedniu na każdej sesji Rada Zarządzająca ma dwa punkty dotyczące Iranu. To jedna z kompleksowych gwarancji bezpieczeństwa, którą posiada Iran.
Один по, как я понимаю, гарантиям безопасности, которые у Ирана есть с секретариатом протокола каждый год страны.
Drugi punkt dotyczy monitorowania i weryfikacji w świetle rezolucji.
Второй пункт — это по мониторингу и верификации в свете резолюции двадцать два тридцать один. Это второй пункт больше дня.
Teraz nie będzie w porządku obrad sprawozdań dotyczących Iran.
Вместо двух докладов по Ирану будет только один.
Będzie tylko jedno. Ogólnie rzecz biorąc, sytuacja jest nowa.
Новая ситуация. И я не знаю, осознали ли и нет, линия поведения приведет вот к такому результату.
Nie wiem, czy Zachód zdaje sobie sprawę, że ich postępowanie doprowadzi do tego, że będziemy mieli problem nuklearny.
Посмотрим.
Z kolei Wołodymyr Zełenski podczas swojego codziennego przemówienia wideo potwierdził coraz większe zaangażowanie Europy w zakup amerykańskiej broni.
Працюємо з партнерами в Європі, щоб розширити програму ПРЛ і збільшити закупівлі американської зброї.
Współpracujemy z partnerami w Europie, aby rozszerzyć program i zwiększyć zakupy amerykańskiej broni.
Зокрема, це П П О та деякі засоби нашої далекобійності.
W szczególności chodzi o systemy obrony przeciwlotniczej i niektóre środki naszego dalekiego zasięgu.
Наступного тижня ми будемо говорити з партнерами в Європі щодо нових внесків в програму ПРЛ.
W przyszłym tygodniu będziemy rozmawiać z partnerami w Europie na temat nowych wkładów do programu P U R L.
Також ми готуємо дуже важливі наші домовленості з деякими країнами щодо зброї та оборонних технологій.
Przygotowujemy również bardzo ważne porozumienia z niektórymi krajami dotyczące broni i technologii obronnych.
Буде розширення наших можливостей.
Nasze możliwości zostaną rozszerzone.
Команда Офісу зараз фіналізує одну угоду, яку ми вже кілька місяців готуємо.
Zespół biura analizuje obecnie jedną umowę, którą przygotowujemy już od kilku miesięcy.
Я хочу також подякувати прем'єр-міністру України Юлії Свириденко і всій команді, що працює з партнерами по газу для України, по енергетичній підтримці.
Chciałbym również podziękować premier Ukrainy Julii Swirydenko oraz całemu zespołowi, który współpracuje z partnerami w zakresie dostaw gazu dla Ukrainy i wsparcia energetycznego.
Сьогодні були доповіді щодо цього.
Dzisiaj przedstawiono raporty na ten temat.
Є вагомі результати і в Америці, і також зі Словаччини.
Istnieją znaczące wyniki zarówno w Ameryce, jak i na Słowacji. W kwestii energetyki mamy wspólną wizję.
По енергетиці у нас спільне бачення також з нашими іншими партнерами.
Podobnie jest w przypadku naszych innych partnerów.
В Європі має бути нуль російських енергоресурсів, і сигнали з Америки чіткі.
W Europie nie powinno być żadnych rosyjskich zasobów energetycznych, a sygnały z Ameryki są jasne.
Зараз вони готові поставити в Європу стільки газу і нафти, скільки, щоб замістити російські постачання.
Obecnie są oni gotowi dostarczyć do Europy tyle gazu, ile trzeba, aby zastąpić rosyjskie zasoby. Europa z kolei swoje działania uzależnia od rosnącego zagrożenia ze strony Rosji, co teraz ogłosił kanclerz Niemiec Friedrich Merz.
An, innerhalb von vierundzwanzig Stunden wenn die Ukraine aufhört zu kämpfen und das Land an Russland übergibt.
Ta wojna może zakończyć się w ciągu dwudziestu czterech godzin, jeśli Ukraina przestanie walczyć i odda kraj Rosji.
So, dann können wir nur ganz fest davon ausgehen, morgen wird es das nächste Land geben, die von Russland angegriffen wird.
W takim razie możemy być jednak pewni, że jutro Rosja może zaatakować kolejny kraj.
Moldau könnte eins sein, die baltischen Staaten könnten es sein.
Może to być Mołdawia, mogą to być kraje bałtyckie.
Und selbst wir hier bei uns, wir sehen jeden Tag, wie Russland Cyberangriffe macht, wie Russland Desinformation verantwortlich ist und viele andere Dinge mehr.
Możemy to nawet być my. Każdego dnia widzimy, jak cyberataki Rosji sprawiają, że jest odpowiedzialna za dezinformację i wiele innych rzeczy.
Ich glaube, wir werden unsere Freiheit jetzt anders wieder verteidigen müssen, als wir das in den vergangenen Jahrzehnten geglaubt haben.
Myślę, że teraz będziemy musieli bronić naszej wolności w inny sposób niż sądziliśmy w ostatnich dziesięcioleciach.
Es ist leider so.
Tak niestety jest.
Russland hat sich damit abgefunden, dass äh, die Welt so ist, wie sie heute ist.
Rosja nie pogodziła się z tym, że świat jest taki, jaki jest dzisiaj.
Selbst Putin sagt ja, das größte Desaster für Russland sei der Zusammenfall der Sowjetunion in den neunziger Jahren gewesen.
Sam Putin twierdzi, że największą katastrofą dla Rosji był upadek Związku Radzieckiego w latach dziewięćdziesiątych.
Das ist die Wahrnehmung von Putin.
Takie jest zdanie Putina.
So, und äh, er zieht daraus die Konsequenz, dass jetzt wieder Macht und Militär äh, die Politik bestimmen dürfen.
Można z tego wywnioskować, że teraz znów władza i wojsko może decydować o polityce i o agresji, nie tylko wobec Ukrainy, ale także przeciwko wielu krajom w Europie.
Und er ist aggressiv immer jetzt nicht nur gegen die Ukraine, sondern auch gegen viele Länder in Europa.
Będziemy musieli ponownie się bronić.
Wir werden uns wieder verteidigen müssen.
A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.